No cześć byki. Kochani, robimy czytanko dla Was na grudzień. Dla byczulisia. No i co robimy? Robimy se związki, robimy se singli, um, pracę. A potem co jest najlepszego do osiągnięcia w grudniu? No jak potasuję, to to zrobimy. Kochani, co jest najlepszego do osiągnięcia w grudniu? Jezu. No nie wiem, co to się wy- wydarza. Yy, słuchajcie, a potem wy z każdym znakiem. Z Jezu. Miśki, no widzicie, ale nie mogę wam nie zrobić tego czytania. Te karty tak mówią, Ewa, weź, że już odpocznij, weź, już zrobiłaś pięć znaków. Ale ja miałam zrobić dzisiaj sześć. Ja się muszę uprzeć. Już wam pokazuję, co mi wypadło teraz podczas tasowania. Jakaś osoba, która albo za dużo pracuje, albo nie jest zadowolona ze swojej pracy, albo jakaś nieszczęśliwa żona. Nie wiem, co wam to mówi, ale wypadło, więc wam mówię, że wypadło. Dobrze. Lecimy, kochani, lecimy, lecimy. Robimy sobie najpierw te związki i sprawy miłościowe. Uuu. Ojejku, co to w ogóle ma być? Hmm. Rada dla związków i rada dla singli. Hmm. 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 No ja nie wiem, czemu ten czyjś mąż jest niezadowolony. Nie mam pojęcia. Nie wiem, co to w ogóle za chłop. Bo najpierw zacznę od tych związków. Kochani, jest pokazane. A, chyba że trójkąt. Dobra, ja wam powiem, jakie mam karty, a wy sobie to ułożycie. Jeżeli macie trójkąty, to będziecie wiedzieli, kto jest kto. No po prostu. Mam pokazane, że ktoś się nie poddaje i o coś walczy. I te, na razie mówimy o związkach, za sekundę powiemy o singlach, chyba że się single w tym odnajdą, no bo w energii się możecie odnaleźć. Ktoś się nie, po, nie, um, ojejku, nie poddaje i walczy, mimo że jest mu ciężko. Tej osobie jest już ciężko walczyć, ale jeszcze walczy, jeszcze walczy. Następnie jest pokazane, że ktoś coś uwalnia albo się uwalnia. Ktoś, kto był w klatce, uwalnia się z klatki i przychodzi z ofertą. I teraz pytanie, czy to jest ta sama osoba, która walczy, czy to jest między wami w związku, że ktoś był w jakiejś klatce, może mentalnej, może zmęczenie i nagle się uwalnia, poczuje uwolniony i przychodzi z jakąś pieśnią na ustach. No chyba że to jest jakaś kwarantanna i ktoś zakończy kwarantannę i przyjedzie do was pociumkać i przytulić. Być może dla niektórych jest coś takiego, ale To jest nieco dziwne, dlatego że nie bardzo mi to potem pasuje do tego niestabilnego mężczyzny, który tu wychodzi. Więc to może różne rzeczy znaczyć. Może być tak, że wasz jakiś mąż lub partner, albo jedno z was, mówię teraz do związkowców, ma problemy w pracy i jest przemęczona ta osoba. I w momencie, kiedy się trochę uwolni i troszeczkę przestanie pracować, wyjdzie z pracy, to przyjdzie z pieśnią na ustach i będzie fajnie. Być może to tylko o to chodzi, ale tego typu problemy jakieś zawodowe czy coś, no jest to i przemęczenie jest pokazane. Ale gorzej, jeżeli to nie jest jakaś super, znaczy okej, dobra, gorzej, jeżeli to jest poważny związek, a ten rycerz to jest ktoś trzeci, no to to gorzej. Bo wtedy mamy pokazane od razu, że jak przychodzi do nas nowy rycerz, to my od razu odrzucamy instytucję małżeństwa czy tam innego stałego związku. Czyli jest coś takiego, tak, mamy taki związek, co tak ratujemy, tak już nam się nie chce, nagle przychodzi wow, wyznanie miłosne z zewnątrz i a, to idź mi już z tym, a już nie dbam tu już o ciebie. No, jejku. No mam nadzieję, że nie dla tych, którzy związek chcą utrzymać, ale przyjrzeć się temu. No miśki, no zapobiec, no można, zwłaszcza jeżeli do was przyłazi. Zapobiec albo podjąć decyzję. No, zanim się zacznie robić rzeczy na boku. Dla tych, którzy mają, i teraz mówię też do singli, bo single również mogą mieć takie rzeczy. Dla tych, którzy mają relację, która nie jest stabilna i czekacie na nich, oni się mają rozwodzić albo mają kogoś zostawiać. Kochani, coś tu się nie wydarza w tym kierunku, żebyście wy byli razem, ale są wyznania miłosne, ale ktoś chce być wolny. Ktoś nie chce się ustatkować, aż dwie karty o tym mówią. I pytanie, które z was bardziej, któremu z was bardziej zależy i które z was jest pokazane w tej karcie, a które z was chce być wolne i nie chce się ustatkować. Ale piękne słowa będzie mówił. Być może nawet kocha. Znaczy, zakochany może być ten człowiek. Ale jeżeli chodzi o to, żeby się ustatkować, jakoś porządnie coś zrobić w sprawie związku, to nie. Dla singli macie pokazane, że tak, a idziecie przez ten grudzień, idziecie, idziecie ledwo, ledwo, a potem nagle wow, możecie poznać nową osobę. I to jest ten rycerz kielichów. I wszystko pięknie, ładnie, gdybyśmy tylko wiedzieli, co to jest ten odwrócony król monet, bo jeżeli to jest ten sam, co, co rycerz kielichów, to on jest niestabilny. On albo za dużo pracuje, albo nie ma pracy, albo nie chce związku, więc zwróćcie uwagę na to, czy na pewno ta osoba będzie dobra do związku. Może nie róbcie Bóg wie czego z nimi, zresztą taką macie radę, zaraz wam powiem, jaką macie radę. Ale może też być tak, że to wy, jak przyjdzie miłość, będziecie rezygnować z pracy, znaczy nie całkiem, tylko mniej pracować, żebyście mieli więcej czasu dla osoby. Jest też taka możliwość, że to tak w taką stronę pójdzie. Yy, kochani, No, no ogólnie to tak, to tak dziwnie, bo z jednej strony fajnie, że rycerz przychodzi z pieśnią na ustach i kocha i w ogóle, a z drugiej strony kto chce być wolny i kto się nie chce ustatkować lub kto no, odrzuca osobę, z którą już jest. Mhm. No. Taki dziwny człowiek. Uważajcie, żeby nowo poznana osoba nie miała męża albo żony. No, znaczy powiedziałam męża, bo to jest król, ale przecież to może być żonkoś, który nie chce być w małżeństwie i przychodzi do was, wow, nie wiadomo jakie coś tam, a gdzieś tam jakaś żona siedzi. Yy, albo mąż. Yy, słuchajcie, dobra. Dla związkowców nie kłócić się. No to wiadomo, no postarać się, żeby nie było za dużo tam jakiś, um, jakiś kry-, w ogóle wyjść z kryzysu. Zastanowić się nad tym, czy wasz związek nie przechodzi przez jakiś kryzys. No wiadomo, że nie wyjdziecie z kryzysu w ciągu godziny, ale zauważyć, że jest kryzys, nie kłócić się, nie walczyć z drugą osobą, tylko na spokojnie, w spokojny jakiś sposób porozmawiać, spróbować się dogadać. Um, bo jest pokazane, że może być tak, że ktoś ma uczucie i kocha, ale ma lęk albo nie bardzo chce być w klatce pod tytułem małżeństwo lub związek. Takie coś może być. To zwróćcie na to uwagę. Natomiast ym, ta karta jeszcze mówi, żebyście nie walczyli o coś na siłę, o coś, co już wam udowodniło, że no nie wiem, no, co chwilę ma jakąś nową kochankę albo nowego kochanka i już wam udowodniło tyle razy, że nie jest stabilne. Nie walczyć na siłę o to. Natomiast to jeszcze mówi o tym, że jeżeli wy, do was przyjdzie jakaś inna osoba, żebyście nie siedzieli za długo w takim czymś, że walczycie sami ze sobą, robić to czy robić to, tylko żebyście podjęli jakieś decyzje. A single mają pokazane, że każda oferta, która do was w grudniu przychodzi, powinna być tak z dystansem, rozważona. Nie bierzemy od razu wszystkiego, co przyłazi. Przyjdzie ten rycerz, fajnie, miło, ale czwórka kielichów mówi, a dobra, dobra, ja to, ja to widzę, ja się zastanowię, pospotykamy się, zobaczymy. A nie idziemy od razu w jakieś nie wiadomo jakie tam, wiecie co. Wiecie co chodzi. No. No dobrze. Kochani, praca. Ciekawe macie to czytanie, kochani, bo niby, niby nie ma jakichś złych kart, ale jest ostrzeżonko. Zwłaszcza dla związkowców. No bo single jak single, no co, no to się możecie pospotykać, nie musicie od razu tam wychodzić za mąż, czy tam się żenić, nie? Kochani, yy, zobaczmy na pracę. Hmm. Byczulisiu. Rada dla pracujących. Rada dla niepracujących, dla ludzi, którzy nie mają pracy.
No. Kochani, wiecie, jak się kończy nowy rok? Ech, dobra, jeszcze raz to powiem, co chciałam powiedzieć, bo to w ogóle bez sensu. Kochani, wiecie, jak się kończy rok? Nie nowy rok, tylko rok się kończy. Wiecie, jak y, czasami z końcem roku się różne rzeczy kończą? Y, na przykład y, domyka się jakieś projekty, y, czy tam jakieś rzeczy, tak, coś takiego, co nie chcielibyście tego przenosić na styczeń. Wygląda na to, że może być problem, żeby coś domknąć w grudniu. Y, ale wy się macie tym nie przejmować, od razu mówię. Jest pokazane, że coś jest niezakończone w pracy w grudniu. Dlaczego? Dlatego, że albo dziecko nie chodzi do szkoły i wy nie możecie czegoś zrobić, ale nie martwcie się, bo nie zabraknie wam pieniędzy, nie będziecie mieli jak, jakoś dużo gorzej przez to. Albo nie macie pomocy, ktoś wam miał pomóc, ktoś miał wam coś dostarczyć, nie wiem, miał, miał coś, nie wiem, pracować z wami jakoś tam, jakąś część zrobić tego, tego czegoś, miał wam jakieś dać dokumenty, coś przesłać, jakieś dokumenty, dać jakiś pieniądz, a może to jest jakaś premia, na którą czekaliście. Cokolwiek by to nie było, jakie, jakakolwiek pomoc za, zawodowa, finansowa, jakakolwiek, dokumentalna, w sensie dokumentów, to ta pomoc jakoś nie nadchodzi. Ale wam nie brakuje ani pieniędzy, ani stabilizacji, nic wam tu nie brakuje. Wy tak naprawdę możecie zostawić to coś niezakończone w grudniu. Moglibyście. Wy jesteście miśki mój ascendent. Ja się tak zastanawiam, bo ja mam pewien plan grudniowy i ja strasznie będę przeżywać, jak ja tego nie zrobię do końca grudnia. A te karty właśnie mówią o takiej rzeczy, że jeżeli nie zrobisz do końca grudnia, to spokojnie, to zrobisz na początku stycznia. trzeciego, czwartego stycznia, nieważne. Ale żeby, żeby naprawdę, bo patrzcie, co tutaj, jaka jest rada dla tych, co pracują. Ja mówię teraz o pracujących ludziach. Dla tych, co pracują, rada jest taka: wyjdź z tej pracy, zacznij się bawić. Ciesz się tym, co masz. Nie przejmuj się, że czegoś nie masz, albo że jakiś ubytek finansowy, albo że coś nieskończone. Nie przejmuj się tym. Idź do rodziny, idź do przyjaciół i miej święta. To jest kurde do mnie. No patrzcie, wy jesteście mój ascendent, to jest normalnie do mnie, bo ja taka jestem rzeczywiście. A i to byczulić, byczuliś ma tego typu też energię, żeby, żeby się bawić, żeby, żeby, żeby żyć, a nie tylko się martwić, że coś jest nieskończone, coś jest niezrobione, tego typu rzeczy. Ym, dobra. To jest raz. Druga sprawa, bardziej może pod osoby, które pracy nie mają.
Kochani, może nie przyjść oferta pracy w tym miesiącu. Może nie przyjść. Jeżeli przyjdzie, to być może nie zaczniecie w tym miesiącu. Albo nie będziecie do końca zadowoleni, albo się będziecie musieli czegoś uczyć, a wam się nie chce. Jest pokazane, że, że być może należałoby się czegoś nauczyć, bo to jest karta jakiegoś stażysty albo kogoś, kto ma jakieś studia, czegoś się uczy. Jeżeli macie nieskończone jakieś studia lub jakiś staż, to, to może być powodem, dlaczego trudniej jest jakąś pracę wam znaleźć, taką, jaką byście chcieli. Ale wasza rada dla tych, co nie mają pracy, żeby iść w stronę jakiego, jakiegoś talentu, który macie lub jakiejś pasji. To jest też karta, która mówi działaj, rób. Jeżeli nie szukasz pracy, to jej nie będziesz mieć. Więc działaj, rób, znajdź pasję, znajdź talent, rób coś z pasją. Szukaj takiej pracy, która poruszy w tobie energię, a nie, że a dobra, to tam byle co wezmę. Tylko żeby z pasją działać i w ogóle działać jest rada dla ludzi, którzy pracy nie mają. Mhm. No ciekawe, ciekawe, byczulisiu, ciekawe. Kochani, co jest najlepszego do osiągnięcia w grudniu dla byka? Jezu. <clears throat> A zresztą wystarczy. Okej. Strzelec, lew, baran, jeżeli znacie. Wraca, pojednacie się, seksy, romans. Jeżeli nie znacie takich znaków i nic wam to nie mówi, i ym, to nie muszą być te znaki, może być po prostu jakaś pasjonująca, no nie wiem co, relacja. Ro, to wychodzi, to wychodzi w kartach romansu, to nie wychodzi w kartach związku jeszcze na razie. Jeżeli jesteście całkiem sami, to może przyjść takie coś do was, ale to jest trochę pokazane w takiej energii wracacza, więc to może być też wracacz, czyli no ktoś, kto już kiedyś tam was zostawił, dlatego tak no... Kochani, pamiętajcie, jakie tam były karty. Tam było pokazane, że ktoś przyjdzie z pieśnią na ustach, ale potem było pokazane, że się nie chce ustabilizować, że chce być wolny. Może przyjść na seksy, to może być dla was pasjonujące, to, to was może ucieszyć, ale ja wam powiem tylko tyle. Z dystansikiem, zwłaszcza single miały pokazane, no, y, związkowcy mieli się nie wdawać w jakieś dziwne kłótnie, w dziwne jakieś zamieszki, natomiast single miały pokazane, przychodzi do ciebie oferta miłości, z dystansem do tego. Przyjrzyj się temu i zobacz, co to w ogóle warte. No to to może być takie coś. Natomiast, nie patrząc już na związki, pomoc i współpraca z jakąś osobą, która jest bardzo silna i bardzo dużo może zrobić, to jest raz. Dwa, Dojść, własne działanie, pasja, działanie, taka energia w grudniu i jakieś y, pojednanie albo, y, ojejku, jak to powiedzieć, równowaga emocjonalna, czyli jeżeli było gorzej, to teraz dojdziecie, dojdziecie do siebie. Więc fajnie, fajnie. Mm. No nieźle, nieźle. Kochani, dobra. Co ja teraz mam zrobić? Zrobiliśmy co? Aha, was z każdym znakiem zodiaku. O, no i proszę. Jak to szybko poszło. Jezu, czekajcie, czekajcie, sorry, sorry, sorry. Zaczniemy od byka. A, nie, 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 nie od byka, od baranka zaczniemy. Um, od baranka. Jeżeli macie osobę spod znaku barana, no więc tak, albo jest wredna baba, która bruździ. No, jeżeli to jest czyjaś żona, no to się jej nie dziwmy, że bruździ, będzie bruździć, nie będzie tu, będzie manipulować. Może to być czyjaś matka, teściowa lub jakaś nieszczęsna psia psiółka. No to uważać na babę. Ale jeżeli nie baba, to yy, kochani, to z was, które jest kobietą, prawdopodobnie to z was, które jest kobietą, albo jedno z was po prostu, nie podejmuje jakiejś decyzji, ale też nie patrzy klarownie na sytuację. Nie odcina się, nie podejmuje decyzji, nie rozmawia, a powinna osoba porozmawiać, powinno być wyjaśnienie czegoś. Nie ma klarowności, więc podejrzana sprawa. Dobra, dwa byki. Uuu, hu, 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 hu. Miśki, a idźcie miastem. No małżeństwo, stabilizacja, no już lepiej być nie może. Takie coś, co jak siądzie na tym tronie, to już nie wstanie. Znaczy, w sensie, nie, że umrze na tym tronie i nie wstanie, tylko w sensie, że już się nie ruszy. To jest stabilizacja taka, że uh, szaleńcza, szaleńcza. Nie mówię w ogóle o trójkątach, jak ktoś ma żonę, męża. Nie, no bo to, to no co ja mam tutaj wtedy powiedzieć? Ja mówię o dwójkątach. Bliźnięta. Uuu, miśki. Oj, oj, niedobrze, niedobrze. Nie wiem, kto komu nóż wbije, ale powiem wam tylko tyle. Jeżeli jest ryzyko, że oni wam wbiją nóż w plecy, to wy po prostu obserwujcie sytuację, bądźcie przygotowani, ale nie, nie, nie wymyślajcie głupot w głowie, tylko po prostu bądźcie tak z dystansem, zwłaszcza jeżeli to jest wracacz, ten bliźniak. Um, ale wy uważajcie na to, jak wy ich traktujecie, żebyście przez przypadek ich nie zranili. Ktoś mógłby kogoś zranić. Nawet być może i niechcący, więc no tak ja bym troszeczkę miała dystansu do tego związku w grudniu. No. Rak.
Wyjście z więzienia, z klatki. I teraz tak, w zależności od tego, co jest klatką, no to, to albo dobre, albo złe. Bo jeżeli na przykład ktoś się uwalnia z innego związku, żeby być z wami, no to super. Jeżeli wy byliście w jakiejś klatce razem i nie mogliście rozwiązać jakiegoś problemu i nagle rozwiązujecie problem, no to super, ale czasami ta karta mówi, że się ktoś uwalnia ze związku, więc wtedy by oznaczało, że z rakiem na przykład się będziecie rozstawać. No też tak może być. Ale tak czy siak, no to lepiej być nie w klatce, niż być w klatce. Jakby na to nie patrzeć. Lew. Brak odcięcia się od siebie nawzajem. Jeżeli ktoś myśli, że ktoś odszedł, to daleko nie pojechał. Może jest daleko, ale nie jest odcięty ten człowiek. Natomiast może nie być jakoś za bardzo komunikacji między wami w grudniu. Ale coś jest niepoodcinane. Słuchajcie, to był lew panna. Wyjście na jaw jakiegoś oszustwa, kłamstwa, zdrady. To jest raz. Dwa, ktoś sobie zdaje sprawę z tego, na czym stoi w tym związku. Czyli tak jakby ktoś przejrzał na oczy, otworzył oczy. O kurde, taki jesteś dziubdziuś. No, takie coś może być. No. Pytanie kto? Panieneczka czy byczuliś robi jaja? No. No dobrze. Czekajcie, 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 bo się mi karty odwróciły. Dobra, waga. Waga, waga, waga. No, romansik jest. Nieprzerwany. Seksiki te sprawy. No super, fajnie, żyć nie umierać. Jeżeli tylko nie ma osób trzecich, bo czasami ta karta mówi o tym, że ktoś wybiera pomiędzy. No mam nadzieję, że to nie o to chodzi, że bardziej, że jest romans, jest fajnie, bawicie się i okej. No i wtedy fajnie, z wagą. Kochani, skorpion. Ograniczenie opcji, czyli ktoś, kto bujał w obłokach i sprawdzał, gdzie trawa jest bardziej zielona, się uspokoi i przestanie za bardzo marzyć, przestanie się, sku- znaczy to nie jest skupienie, przestanie się rozkojarzać właśnie yy, i patrzeć na różne opcje i zacznie się skupiać na jednym. Albo się skupicie na sobie, albo jedno z was skupi się na kimś innym i wtedy wy, no niestety, w zależności od tego, jaką macie relację, bo jeżeli jesteście razem, to może się skupicie na sobie. A jeżeli ta osoba zdradzała kogoś innego z wami, albo wy kogoś, no to wtedy może być różnie. Bo mogłoby to nawet oznaczać, że już marzenia się skończyły, wracamy do rzeczywistości. Kochani, strzelczyk. No to jest karta kochanki. Albo kochanka. No i co to ma oznaczać? Jeżeli jesteście w stałym związku, to nie jest karta związku.
Ktoś musiałby gdzieś bujać w obłokach, być może przez internet. To nawet nie musiałoby być na żywo, nie musiałby ktoś sypiać z kimś. Nie mu, w ogóle nie musi. Mogłoby być tak, że nawet ktoś wirtualnie z kimś rozmawia i sobie gdzieś marzy o jakimś nie wiadomo o czym, ale to jest takie, no to jest jakieś takie zakochanie, jakieś porywy serca. Jeżeli was łączy coś takiego, to to na razie się jeszcze nie przeradza w związek. Może się przerodzi, ale pamiętajcie, żeby korzystać z własnej intuicji, jeżeli chodzi o tą relację ze strzelcem. Kochani, koziorożec. Tu jest tajemnica, coś jest ukryte. Albo osoba spod znaku ryb wchodzi między was, ale to, no, trzeba będzie... To, to jest tak, jakby ktoś miał coś zamglone, taką mgiełkę jakąś, siateczkę na oczach, czy tam jak to tam, firaneczkę. Yy, I nie widzi klarownie czegoś. I może być tak, że jedno z was ma tajemnicę i robi coś w ukryciu. Albo nie mówi o swoich prawdziwych uczuciach. Też tak może być. Kochani, wodnik. Wodnik, wodnik. Tu jest nieszczęśliwa żona albo nieszczęśliwa matka. No, w zależności od tego, kim wy jesteście w tej relacji z wodnikiem. Może to być też jakaś teściowa, może to być ktoś, kto nie lubi was, na przykład teściowa matka nie lubi jednego z was i bruździ, ale może to być czyjaś żona, albo może to być, że wy w związku jesteśmy, jesteście niezadowoleni. Natomiast może być też tak, że y, ktoś chce mieć dziecko, a drugie nie chce, albo może być też tak, że ogólnie, że wasz związek się nie rozwija w grudniu za bardzo niestety. No nie ma rozwoju pokazanego. Rybeńki. No tu jest rozczarowana kobieta z kolei pokazana, nieszczęśliwa, rozczarowana kobieta, więc no, to nie bardzo się to pokazuje w takiej dobrej energii dla związku. Może być tak, że ta kobieta jest inną kobietą i wasza relacja kogoś rani, ale nie musi tak być. Może to chodzić o jedno z was. I jest rozczarowanie i no, takie poczucie opuszczenia. Albo ktoś kogoś przestaje kochać, nie daj Boże. No. Karty anielskie i będziemy kończyć. No kochani, o, no to to jest potwierdzenie tego, o czym powiedzieliśmy przed chwilą, jak gadaliśmy o związkach. Nie, do niektórych przychodzi nowa miłość. Wy naprawdę macie w grudniu jakąś nową miłość. Wy tylko macie uważać, co to jest. A drugie, pojednanie. Tu mamy nowe, a tu jest wracacz. Te dwie energie dla byka w tym miesiącu są pokazane, czyli bardzo możliwe, że coś do was przyjdzie. To może być z tego romans, ale zwróćcie uwagę na to, żeby się nie taplać w trójkątach, żeby nie zdradzać jakichś ludzi, tylko na przykład najpierw zakończyć jedno, potem iść w stronę drugiego, żeby uważać na wracaczy i żeby y, uważać na ludzi, którzy ch- chcą być z wami, mają uczucie, chcą mieć romans, ale y, nie chcą mieć związku. Bo jeżeli wy chcecie mieć związek, No to nie wiem, no. No oby się to przerodziło w związek, ale wy musicie trochę dystansu mieć, miśki, tyle. Kochani, pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach, jeżeli się wam to przydaje do czegoś oczywiście. Ym, I chyba tyle. Widzimy się niedługo. No buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa!